Witam bardzo serdecznie, Prawda Futbolu. Taka Prawda Futbolu z bieżącym komentarzem dotyczącym Manuela Neuera. Uważam, że no, jako człowiek pasji, człowiek pasji do futbolu, no muszę czasami pomyśleć sobie, są tacy piłkarze, którzy fascynują, są tacy piłkarze, którym się sprzyja, którym się kibicuje. Są tacy piłkarze, którzy mają wielki wpływ na futbol. I Manuel Neuer to jest jeden z tych gigantów, którzy mieli no, niebywały wpływ na futbol, na współczesny futbol. Muszę wam powiedzieć, że gra bramkarzy jest pewnie, jak wiecie, mi bliska w ogóle, więc fascynują mnie bramkarze, ale to nie znaczy, że nie fascynują mnie pomocnicy. Kiedyś też chciałem być, nie wiem, dziesiątką Michelem Platinim, więc sobie tak myślę, skrzydłowi mnie zajmowali, bramkarz i skrzydłowy, troszeczkę zwariowane pozycje w futbolu, jak to kiedyś się mówiło. Pozdrawiam Marcina z Orchus, bardzo mi miło, że jesteś w trakcie tego live'a. To jest live, który nie będzie długi, ale postaram się wyjaśnić kilka bardzo ciekawych kwestii dotyczących Manuela Neuera. Słuchajcie, Manuel Neuer, trzydzieści osiem lat i jakby on sam postanowił wyznaczyć sobie ten moment odejścia z reprezentacji. To on sam jakby stawia tą cezurę tu i teraz. Słuchajcie, jego wystąpienie jest na Instagramie, na jego koncie instagramowym sześć milionów wyświetleń ma to wystąpienie Manuela Neuera i ono jest, muszę powiedzieć, z wielką sympatią do tego podszedłem. Jak zawsze jestem przekonany, że są ludzie, którzy po prostu są po prostu sympatyczni w swoim postępowaniu i jakby Mani Neuer żegna się bez patosu. On się żegna bez patosu, chociaż mówi w tym filmie, że kochał grać w reprezentacji Niemiec, ale nie ma tam patosu, jest uśmiech na twarzy, jest pełna świadomość tego momentu odejścia. I teraz tak, zobaczcie, zagrał sto dwadzieścia cztery razy w reprezentacji Niemiec. To jest coś niesamowitego, sześćdziesiąt jeden razy wyprowadzał Niemcy w roli kapitana.
sto dwadzieścia cztery mecze, z tego, zobaczcie, tak popatrzyłem na historię mundiali i te postacie, które zagrały najwięcej meczów. Teraz liderem jest Lionel Messi, dwadzieścia sześć meczów. Messi wybiera się na mundial do Stanów Zjednoczonych, Kanady i Meksyku w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, a więc może jeszcze pobić swój rekord. Jest samodzielnym rekordzistą przed Lotharem Matthäusem, który ma dwadzieścia pięć meczów na mundialach, i Mirosławem Klose, który ma dwadzieścia cztery mecze. Natomiast co ciekawe, jedynym bramkarzem, który na mundialach ma więcej meczów niż Manuel Neuer, jest Hugo Lloris. Świetny fachowiec, świetny fachowiec. Bramkarz, który zagrał dwadzieścia spotkań w reprezentacji na Mistrzostwach Świata. Mani Neuer jest wśród piłkarzy, którzy tych meczów zagrali dziewiętnaście. A więc miał szansę być samodzielnym liderem, jeśli chodzi o bramkarzy w meczach mundialowych. Natomiast on sam w tym filmiku wczoraj wytłumaczył, że po intensywnych rozmowach z rodziną i przyjaciółmi podjął decyzję o zakończeniu reprezentacyjnej przygody. I powiedział tak: każdy, kto mnie zna, doskonale zdaje sobie sprawę, że nie jest to łatwa decyzja. I jakby on nie czuje się słaby fizycznie. Natomiast w tym filmie jest bardzo ciekawa wypowiedź, że po tym zdarzeniu, po tej kontuzji po mundialu, to była kontuzja nie piłkarska, czy inaczej, mogła się zdarzyć w futbolu, ale zdarzyła się na stoku narciarskim. On po mundialu w Katarze pojechał na górę, którą doskonale znał, wcale podobno nie trudną, ale rzeczywiście upadł tak nieszczęśliwie, że powiedział wczoraj w tym filmie, że wszystko, co zdarzyło się już po tej kontuzji, to jakby jest kapitalny dodatek do tej jego kariery. Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery. To był ósmy turniej Manuela Neuera w bramce reprezentacji Niemiec. Zobaczcie, jaka to jest postać. Mówię o liczbach, mówię o tej impresji, e, która dotyczy takiego bramkarza. Patrzę na innych bramkarzy, którzy zagrali bardzo dużo meczów na mundialach. To byli choćby Claudio Taffarel, brazylijski bramkarz, który zagrał osiemnaście razy. osiemnaście razy w reprezentacji na mundialu zagrał też Sepp Maier. Po siedemnaście razy zagrali tak dobrzy bramkarze jak Fabian Barthez, Iker Casillas czy Peter Shilton. Natomiast muszę wam powiedzieć, że Manuel Neuer różni się od tych bramkarzy tym, że zrewolucjonizował grę bramkarza przez sposób jakby zachowania się, jeśli chodzi o przedpole.
Doskonale to scharakteryzował wczoraj Julian Nagelsmann. Ja już wam przekazywałem, że Julian Nagelsmann to jest gość, który świetnie opisuje futbol, ponieważ potrafi trafić w sedno, jeśli chodzi o futbol. I zobaczcie, co mówi Julian Nagelsmann wczoraj, już poinformowany przez Manuela Neuera, że ten nie będzie kontynuował reprezentacyjnej przygody. On mówi tak: nawet jeśli rozumiem decyzję Manu, jej motywy, to jego odejście jest wielką stratą sportową i ludzką. Ludzką można powiedzieć pod względem osobowości. Manu wpłynął na grę bramkarzy jak nikt inny w historii. Jego parady, interwencje ratunkowe, ale też otwarcie gry, a także jego prezencja to coś, co wpływało na reprezentację przez półtorej dekady. Dla pomysłu, jaki, w jaki chcemy grać w piłkę, jaki chcemy realizować jako reprezentacja Niemiec, jego umiejętności były rozstrzygające. I spojrzałem, co piszą niemieccy dziennikarze. Bild najmniej sympatyczny jest w tej narracji. No niby żegna wielkiego piłkarza, ale rzeczywiście Bild potrafi czasami celebrować gościa. Ale moim zdaniem Neuer to właśnie nie był taki piłkarz, który sprzyjał bulwaryzacji futbolu. Jeśli decydował się na zabranie głosu, to decydował się choćby na Süddeutsche Zeitung, tam ukazał się tam ten niezwykły wywiad po mundialu w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. On dotyczył tyleż mundialu, co kontuzji, tyleż występów na boisku, co występów poza boiskiem. Bo Manuel Neuer miał osobowość, czyli jak przyszło rozliczyć się z tej tęczowej opaski, czy chęci zagrania na mundialu z tęczową opaską, to on to zrobił. To on to zrobił w wielkim wywiadzie, gdy, gdzie wszedł we wszystkie szczegóły i jakby nakreślił tą presję, która ciążyła na niemieckiej reprezentacji, ale w szczególności na nim. Zawsze byłem fanem Buffona. Dla mnie bramkarz powinien bronić, a nie rozgrywać. Mimo wszystko Neuer na pewno top trzy bramkarzy dwudziestego pierwszego wieku. To słuchaj, Wiesiu, to ja się z tobą zgadzam, tylko pytanie o hierarchię, tą top trzy w dwudziestym pierwszym wieku i wydaje mi się, że w tej hierarchii ja uwielbiam Buffona. Gigi Buffon to jest fenomenalny bramkarz, o klasę lepszy niż, nie wiem, Gigi Donnarumma na razie, który ma predyspozycję do tego, żeby być wielkim bramkarzem, ma tytuł mistrza Europy, wielkie mecze, ale też słabsze mecze pisze w Milanie czy w Paris Saint-Germain. Natomiast Gigi Buffon to był taki bramkarz, ja uwielbiam takich bramkarzy, natomiast Gigi Buffon wejdzie do historii jakby bramkarstwa, do historii futbolu jako gigant rzeczywiście, natomiast Mani Neuer ma to coś więcej jeszcze. A więc ten sposób gry, to nie jest tak, że jest pierwszym bramkarzem, który grał tak odważnie. Myślę, że nie wiem, Edwin van der Sar też tak grał, słynny Holender przed nim, że w ogóle wielu trenerów od pewnego momentu już myślało o tym, żeby bramkarze byli bardziej aktywni i lepiej grali nogami. Natomiast absolutnie reprezentantem tego stylu i to stylu na najwyższym światowym poziomie, bo ten styl pokazał na mundialu w dwa tysiące czternastym roku. No to wiecie co, jak pokazujesz to na co dzień, to jest bardzo ważne, ale jak pokażesz to jeszcze na święcie futbolu, jakim jest Mundial dwa tysiące czternaście, słuchajcie, dzisiaj możecie sobie odtworzyć pewnie na YouTubie te wyjścia za pole karne, to czucie przestrzeni, które miał Manuel Neuer, jeśli chodzi o grę w roli libero. Sepp Maier wówczas, wybitny bramkarz, jeden z najwybitniejszych absolutnie nie w niemieckiej historii, w całej historii futbolu. On jakby też miał świadomość gigantycznego występu Manuela Neuera. Wydaje mi się, że to właśnie Sepp Maier powiedział, że nie było takiego libero od czasu Franza Beckenbauera. Słuchajcie, libero to był kiedyś taki piłkarz formacji obronnej, środkowy, który jakby grał przed obroną, za obroną, był świetny najczęściej, jeśli chodzi o też wyprowadzenie piłki, o posługiwanie się nogami. Jakby to była charakterystyka pod tytułem nie twardość właśnie, a myślenie, nie twardość, a technika, nie twardość, a jakby wyprzedzenie, nie twardość, a umiejętność. No to Neuer był absolutnie popisem bramkarskim, jeśli chodzi o interpretację gry. Ten mecz z Algierią, on naprawdę mógł się skończyć porażką reprezentacji Niemiec. Nie byłoby mistrzostwa świata. Oczywiście on na tym turnieju ma choćby fenomenalną interwencję przy strzale Karima Benzemy w meczu ćwierćfinałowym. Francuz uderzył z bliska, a Neuer mówi, no nie, no nie ma tu co celebrować, po prostu musiałem właściwie zareagować. Jego gra, jeśli chodzi o reakcję, to było coś absolutnie nadzwyczajnego. To jest bramkarz i tu trafia w sedno jakby Julian Nagelsmann.
Bo docenia tą rolę i bramkarza, i tego, który zmienił oblicze tej gry w sensie sposobu zachowania się, prawda? Czytania tej gry nie z, tylko z klatki czy z pola karnego, ale czytania tej gry na zasadzie jakby wychodzenia za pole karne, interwencji gdzieś wysoko, jakby patrzenia, jak ustawiona jest linia obrony i jak można zareagować właśnie na przedpolu, gdzie nie możesz zagrać rękami, musisz zagrać nogami, a więc ta technika indywidualna, technika ściśle już piłkarska, futbolu normalnego. Bramkarz często trenowany był przez lata tylko pod kątem jakby bronienia, prawda? I tutaj ja się zgadzam, że ten refleks bramkarski, ta umiejętność sparowania piłki. Natomiast ja też wybrałem tutaj zdjęcie Manuela Neuera do tego live'a. Poprosiłem Marcina Talika, żeby zamieścił zdjęcie interweniującego Manuela Neuera w tym pajacykiem, prawda? Taka interwencja bramkarza, który jakby całym sobą stara się zasłonić dostęp do własnej bramki. To Neuer właśnie, on te Rettungstaten, czyli te ratunkowe interwencje, on też miał fenomenalne. To nie był bramkarz, dlatego mówię, zastanawiałbym się, czy nie umieścić Neuera właśnie przez to, że zrewolucjonizował sposób gry bramkarzy przed Gigim Buffonem, mimo że uwielbiam Gigiego Buffona. To jest coś absolutnie niesamowitego. Kicker dzisiaj podkreśla jedno, że on sam wybrał jakby moment odejścia z reprezentacji. Mógł to kontynuować, mógł trzymać w niepewności. To wczoraj Bild mu za, zarzucił właśnie, że niech się zdecyduje, niech dookreśli swoją sytuację, a nie, że nie ma go we wrześniowych meczach, prawda, z Węgrami i z Holendrami, a później wróci na przykład, albo nie ma go jesienią w Lidze Narodów, ale zacznie bronić w eliminacjach Mistrzostw Świata. Więc Bild absolutnie przestrzelił z tym komentarzem, ponieważ Neuer po tych rozmowach jednak uznał, że tu i teraz żegna się z reprezentacją, że tym jakby momentem odejścia to jest ten turniej na własnych stadionach. Mimo że to był ćwierćfinał, to był dla Niemców taki turniej oddechu po tych fatalnych poprzednich turniejach, w których też przecież bronił Manuel Neuer. To zarzucano jakby też no, trenerom, że oni, Löwowi przede wszystkim, że on stawia na Neuera, mimo że Neuer na przykład walczy do ostatniej chwili o wyjazd na mundial albo o formę na pewno na mundialu po kontuzji. To rzeczywiście tak było. To zaufanie do Neuera było tak gigantyczne, że to zaufanie do Neuera było tak gigantyczne, że zobaczcie, on jakby No miał ten przywilej. Słuchajcie, miał ten przywilej jakby, że dobra, wrócę do zdrowia, to błyskawicznie wrócę do formy i jadę na, na mundial i Marc-André ter Stegen, który też jest świetnym bramkarzem. Słuchajcie, też jest świetnym bramkarzem, czołowym bramkarzem w Europie i musi naście lat czekać na ten status numeru jeden w reprezentacji Niemiec, bo zamyka tę klatkę w najważniejszych meczach, w turniejach właśnie Manuel Neuer, nawet jeśli do ostatniej chwili walczy o to, żeby być oczywiście w odpowiedniej formie. Kickera podsumowanie, bo tak zbieram się do tego podsumowania i nie odczytałem go jeszcze. Przez lata wpływał na postrzeganie gry w bramce, którą wręcz przedefiniował występem na mundialu w dwa tysiące czternastym roku, gdy pojawiło się to słynne hasło Manu der Libero. I to jest moim zdaniem sentencja tego live'a. Kolega z Kickera, który ją napisał, uważam, że trafia w sedno. Przedefiniował, przez lata wpływał na postrzeganie gry w bramce, które to, którą to grę w bramce przedefiniował swoim występem w finałach mundialu. Rudi Völler, dyrektor sportowy reprezentacji Niemiec, on przyznaje, że mimo że jest wielką postacią niemieckiej piłki, no to nie znał bliżej Neuera wcześniej. Teraz dopiero miał okazję zbliżyć się do niego, porozmawiać i zobaczyć, jaki to jest, jaka to jest osobowość. I on na to zwraca uwagę. A co do umiejętności Neuera, on powiedział tak: temu, co potrafi Manuel Neuer, to wypada się tylko i wyłącznie pokłonić. Bramkarz absolutnie fenomenalny, bramkarz, który... Słuchajcie, są piłkarze, Giacinto Facchetti kiedyś, Franz Beckenbauer powiedzmy, są piłkarze, którzy zmieniają jakby oblicze gry na danej pozycji. Facchetti dla bocznych obrońców, prawda? Franz Beckenbauer jako piłkarz, który może dyrygować drużyną z pozycji ostatniego przed bramkarzem. Oczywiście w czasie boiska, w czasie sytuacji boiskowej on za chwilę jest wręcz w polu karnym rywala, bo Franz Beckenbauer tak grał. Natomiast no jakby pokazał, że ten libero może interpretować grę nie na zasadzie trzymania się formacji, tylko w ogóle dyrygowania całą drużyną. To właśnie w tym zasa- na tej zasadzie przedefiniował już na zawsze grę bramkarzy, na zawsze przedefiniował grę bramkarzy Manuel Neuer. I to jest jakby jego największa zasługa, poza tym, że jest fenomenalnym bramkarzem. Tak się zastanawiam, słuchajcie, Przedwojenni giganci tacy jak Ricardo Zamora, prawda, czy powojenni giganci jak Lew Jaszyn. No, bramkarze są tacy bramkarze, którzy działają na wyobraźnię. Niemcy w ogóle mieli szczęście do wybitnych bramkarzy jak Toni Turek, Hans Tilkowski, Sepp Maier, Harald Toni Schumacher, prawda, Oliver Kahn, Jens Lehmann, czy właśnie, czy właśnie Manuel Neuer. To jest kraj w ogóle bramkarzy, oni sami się tak określają. Natomiast tym bramkarzem, który na zawsze wszedł do historii futbolu, nie tylko niemieckiego, ale światowego, przez sposób gry, ale też dokonania, jest Manuel Neuer. Słuchajcie, bardzo dziękuję. Je- jeszcze na koniec jedna uwaga. Zobaczcie, jak rozumnie podeszli do pewnych rzeczy czołowi reprezentanci Niemiec po tym Euro. Posunięci już w latach, ale przecież mogli jeszcze albo grać, albo łudzić się, że będą grali w reprezentacji. Toni Kroos w ogóle zakończył karierę piłkarską. Zakończył, zawiesił buty na kołku. Thomas Müller też doszedł do wniosku, że nie ma co dalej być w reprezentacji. Ilkay Gündogan w poniedziałek powiedział, że też kończy reprezentacyjną przygodę, grał ponad osiemdziesiąt razy. Neuer, Müller to byli w ogóle, czy Toni Kroos, to byli uczestnicy tego mundialu w dwa tysiące czternastym roku, mieli tytuł Mistrzów Świata. Gündogan pewnie byłby na tym turnieju, ale miał kontuzję. Ale jednak też uznał, że nie ma co na siłę już kontynuować tej przygody po trzydziestce. Cztery wielkie nazwiska praktycznie w jednym momencie, w odstępie no, kilkunastu dni powiedzmy, czy kilku tygodni mówią pas, jeśli chodzi o reprezentację Niemiec. Toni Kroos, Thomas Müller, Ilkay Gündogan, Manuel Neuer. To jest rzeczywiście, rzeczywiście przedefiniowanie tej reprezentacji, ale jest taki czas, że po prostu trzeba powiedzieć pas, że, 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 że nie warto ciągnąć czegoś na siłę. To chyba też pokazują te zgodnie te cztery przykłady. A co do Gündogana i Barcelony, czy już teraz Manchesteru City, ale w ogóle tej historii przemknięcia przez jeden sezon, przez Ilkaya Gündogana, przez Barcelonę, to myślę, że tutaj będzie osobne nagranie na Prawdzie Futbolu. Muszę to spuentować, skomentować jakby sytuację w La Lidze, w Barcelonie, w, na tle Realu, Athletic Bilbao czy Girony, bo rzeczywiście to wymaga komentarza, że piłkarz, który zagrał pięćdziesiąt jeden meczów w sezonie, najwięcej spośród wszystkich piłkarzy Barcelony, przez wielu kibiców socios Barcelony jest uznawany za najlepszego piłkarza poprzedniego sezonu, jest po prostu wypchnięty z klubu. Coś nieprawdopodobnego, jaka, jaka sytuacja w Barcelonie, jeśli chodzi o Gündogana, ale w ogóle zatwierdzanie piłkarzy.
Man, Ma, Manu Neuer, gigant, jeśli chodzi o bronienie i przedefiniowanie gry bramkarza w tej interpretacji Manu der Libero. Roman Kołtoń, Prawda Futbolu, zalajkujcie, jeśli się podobało to nagranie.